Dzień dobry, Bartosz Cwynar, zapraszam na wiadomości z regionu Myślenice i T V. Oto co dziś między innymi w programie. Ognisko ptasiej grypy w Krzywaczce. Orszak Trzech Króli w Myślenicach. Siepraw pełen szopek. Gorące serca tym razem w Tokarni. Pod koniec ubiegłego tygodnia powiat myślenicki obiegła wiadomość o wirusie ptasiej grypy. Ognisko wirusa H pięć N osiem zlokalizowano w jednym z gospodarstw w Krzywaczce. W związku z zaistniałą sytuacją podjęto działania mające na celu zapobiegnięcie dalszego rozprze- rozprzestrzeniania się wirusa.
Jest stwierdzone ognisko ptasiej grypy, jest zaznaczony obszar zapowietrzony i zagrożony. Cała gmina Sułkowice jest w tym obszarze zagrożonym, natomiast na razie nie ma co panikować, bo ta choroba się nie rozprzestrzenia.
Współpracę z inspektorami weterynarii musieli podjąć właściciele gospodarstw znajdujących się w strefie zagrożenia ptasią grypą.
Perlustracja to takie wstępne szacowanie, ile drobiu znajduje się w poszczególnych gospodarstwach i za tym idzie taka wstępna wycena do decyzji powiatowego lekarza weterynarii.
Jak mieszkańcy powinni się zachować podczas tej perlustracji?
To znaczy, no, trzeba, muszą wpuścić inspektorów powiatowego lekarza weterynarii, no i pomóc w jakiś sposób przy liczeniu tych kur, no i muszą potem ten protokół podpisać, to jest ich zadanie, nic więcej.
Na jakim terenie obecnie jest prowadzona?
To jest teren obejmujący pięćset metrów od ogniska wykrytej ptasiej grypy. Następnie przechodzimy do tego okręgu trzechkilometrowego i tam będzie w następnych dniach taka perlustracja prowadzona.
Pan sam ma gospodarstwo?
Mam.
Byli u pana inspektorzy weterynarii?
Y, inspektorzy weterynarii, ale byli inspektorzy.
I jak ta wizyta wyglądała?
Y, wszyscy policzyli, oglądli sztuki. Byli dzisiaj jeszcze oglądać sztuki. Także nie wiem, ale może za, dlatego, że jestem sołtysem, to e, dbają o mnie, bo ja mam i bażanty, i, i, i gołębie, i, i kury, i, tylko nie zwykłe kury, tylko kury hodowlane.
Jak do pana przychodzą mieszkańcy Krzywaczki, to co im pan mówi? Jaką informację pan im przekazuje?
E, na razie nie straszę, bo myślę, że do tego nie dojdzie kardynalnego błędu, który wydał weterynarz powiatowy, czyli zadymiania drobiu, bo moim zdaniem to jest morderstwo.
Jeśli rozpoczniemy procedurę usypiania, to będzie wyglądało to w następujący sposób. Moi inspektorzy w asyście policji, mówię w asyście policji, bo niestety, niestety z różnymi ludźmi się spotykamy, będą, będą przyjeżdżać do gospodarstwa, przeliczać Drób i co będzie ważne dla mnie do wypisania, do wypisania kolejnej decyzji odnośnie wyceny. I do każdego gospodarstwa literalnie będzie ode mnie wręczona decyzja administracyjna mówiąca o nakazie zabicia w tym konkretnym gospodarstwie. Także ja nie wydaję jednej decyzji na wszystkie gospodarstwa, tylko wydaję na pana Kowalskiego, Nowaka i innych po kolei. Ka- każdy będzie miał swoją decyzję, że musi, musi po prostu tam to wybić. I mm, łącznie z naszymi, naszymi inspektorami przyjedzie ekipa z ratownictwa, ratownictwa chemicznego i ona ma specjalny samochód służący do gazowania. Będą wyłapywać te ptaki i gazować. Za tym samochodem będzie samochód zakładu utylizacyjnego, który będzie już popakowane w worki ptaki odbierał. I następny, trzeci samochód to będzie samochód, który będzie dezynfekował, prowadził ostateczną dezynfekcję w danym ognisku. Jest to dosyć ważne, żeby to zrobić szybko, sprawnie i po tym zabiegu będzie, będziemy prowadzić dokładnie w pozostałej strefie tej trzykilometrowej dokładnie tego rodzaju sytuację i, i po wybiciu wszystkich tych ptaków no, będziemy, będziemy, przejdziemy do strefy dziesięciokilometrowej, gdzie będziemy lustrować tylko, już bez wybicia i daj Boże, żeby nie było żadnych przypadków dodatkowych, bo wtedy znowu musielibyśmy wyznaczać strefę zagrożoną, zapowietrzoną i tak dalej i tak by się to skończyło.
Podstawową nieścisłością jest to, że w rozporządzeniu Ministra Rolnictwa i Rozwoju Wsi z dwa tysiące siódmego roku o zwalczaniu y, ptasiej grypy nakazuje się powiatowemu lekarzowi weterynarii zdiagnozowanie każdego gospodarstwa i ocenę ryzyka rozprzestrzeniania się. Przyjeżdżają nie lekarze weterynarii, tylko inspektorzy. Nie oceniają ryzyka, tylko informują, że będzie zgazowanie. Na podstawie czego? No, oni nie są kompetentni na podstawie tego, co mówi lekarz powiatowy. Lekarz powiatowy mówi, że nakazał to lekarz główny. Główny lekarz nie ma żadnych kompetencji w rozporządzeniu, w związku z tym dla mnie jest to działanie poza prawem.
Wszystkie, wszystkie nasze, nasze działania, które podejmujemy, zarówno inspekcja weterynaryjna, jak i straż, policja, jak i wójtowie, burmistrzowie, pan starosta i tak dalej, mają absolutnie umocowanie prawne. Ja nie chcę w tej chwili cytować tych, tych aktów prawnych, ale jest to wszystko zgodnie z prawem. Mało tego, ja oczywiście konsultuję swoje poczynania z moim szefostwem w Krakowie i pani dyrektor Małopolski Wojewódzki Lekarz Weterynarii akceptuje moje działania i Przeglądnęła pracę, jaką wykonałem i uznała, że, to, że, że idziemy w dobrym kierunku i tego kierunku będziemy się trzymać, mimo że jest to obwarowane tym, że ludzie mogą o nas, powiedzmy, źle mówić, ale proszę mi wierzyć, ja nie chcę nikomu zrobić krzywdy, nie chcę nikogo karać, nie chcę jak najlepsze odszkodowania im wypłacić, ale muszą zrozumieć, że to są jedyne sensowne działania, które musimy podjąć, że zgodne z prawem. Jeszcze raz podkreślam, zgodne z prawem, natomiast kto nie zna prawa weterynaryjnego, ono jest dosyć mocno rozbudowane, to wolałbym, żeby nie zabierał głosu w tej sprawie, bo, bo, bo po prostu myli pojęcia i, i, i wprowadza wśród ludzi sytuację, którą ludzie nie wiedzą, co wybrać, czy iść, czy iść w tym kierunku, czy iść w tym kierunku. Ja jeszcze raz powtarzam, wszystkie działania są podjęte zgodnie z prawem.
Orszaki Trzech Króli przeszły ulicami miast i miejscowości w całym kraju szóstego stycznia. W naszym regionie największy orszak, a właściwie trzy orszaki przeszły przez Myślenice, kończąc swój po- pochód na rynku. Uczestników tego wydarzenia nie odstraszył nawet siarczysty mróz.
No, w Adwencie mówiliśmy o grawitacji łóżka, a teraz była grawitacja jakiegoś mrozu czy, czy warunków. Jednak pomimo tego zaufali gwieździe, która ich poprowadziła i dopisali licznie, jak możemy zobaczyć.
Jakie jest znaczenie w dzisiejszych czasach, w dzisiejszej Polsce, kiedy społeczeństwo przez różne y, sytuacje, które mają miejsce w kraju, jest podzielone? Jakie jest znaczenie tego dzisiejszego święta?
Królowie przypominają nam o tym, że Pan Bóg pragnie zbawienia wszystkich ludzi. Pochodzą z kraju pogańskiego i zostają zaproszeni do tego, by odkryć prawdziwe szczęście, prawdziwą wartość, by odkryć Boga obecnego w świecie. Wciąż musimy sobie o tym przypominać, bo różnego rodzaju sytuacje sprawiają, że o Bogu zapominamy. Tak jak zapomnieli o nim kapłani, choć wiedzieli, gdzie się ma urodzić, tak jak zapomniał o nim Herod, choć był świadom także tego, że przychodzi Mesjasz.
Na płycie rynku nie zabrakło wspólnego kolędowania, modlitwy i oczywiście złożenia darów dla Dzieciątka Jezus. Jakie jest w obecnych czasach znaczenie święta Objawienia Pańskiego, Pana zdaniem?
A moim zdaniem Święto Trzech Króli jest bardzo ważne dla, dla tradycji Polaków i, i żeby się umieli ludzie zmobilizować, jakoś pokazać tą swoją wiarę i, i przedstawić to wszystko tutaj właśnie.
Witaj Jezu w żłobie! Witaj Jezu w żłobie!
W święto Objawienia Pańskiego muzyczny rok zainaugurowała Orkiestra Dęta O S P Tokarnia. Muzycy pod batutą Janusza Jędrochy przedstawili zróżnicowany repertuar, co spotkało się z ciepłym przyjęciem publiczności.
Występ orkiestry to pierwsze wydarzenie organizowane w Gokisie pod kierunkiem nowego dyrektora Bartłomieja Dyrcza.
Bardzo dobrze się złożyło, że akurat trafił mi się na początek koncert naszej orkiestry dętej, bo to tworzą ją wspaniali ludzie. W większości są to strażacy, w większości młodzi ludzie z wielkim zapałem y, tworzą y, muzykę różnorodną. Ma, akurat mamy okres świąteczny, okres kolęd, także y, koncert noworoczny składał się z dwóch części. Przede wszystkim właśnie z części kolędowej. Druga część była bardziej pod y, publiczność nastawiona, był to przegląd światowej polskiej muzyki rozrywkowej.
Już późno, a nam się wcale nie chce spać. Czerwone wino będziemy pili aż do dnia.
Więcej o nowych perspektywach działalności ośrodka, a także o pomysłach na jego funkcjonowanie oraz wielu innych ciekawych tematach związanych nie tylko z kulturą, z dyrektorem Bartłomiejem Dyrczem w programie Gość Tygodnia Myślenice i T V porozmawia Ewelina Mielecka-Stankiewicz. Już teraz zapraszam na tę rozmowę, emisja oczywiście w najbliższą sobotę.
Gospodarza dzisiejszego spotkania Stowarzyszenia Łęczanie mam zaszczyt powitać Was na uroczystym otwarciu po modernizacji budynku świetlicy wiejskiej w Łękach.
Mieszkańcy Łęk mogą wreszcie w pełni korzystać ze świetlicy wiejskiej. Niedawno zakończyła się tam bowiem termomodernizacja. Symbolicznego otwarcia świetlicy dokonano siódmego stycznia.
Połączony
Nie byłoby tego pięknego rzeczywiście obiektu, gdyby nie Państwa zaangażowanie. To jest najważniejsze. To nie tylko to, że gmina, pan burmistrz, Rada Miejska widzi, że jest potrzeba wyremontowania danego budynku, ale najważniejsze to, że w tym budynku się coś dzieje. Rzeczywiście kwota ponad trzysta pięćdziesiąt tysięcy, która została przeznaczona na ten cel, myślę, że będzie, myślę, że będzie y, dla Państwa tym, czego brakowało u Państwa, u Państwa w sołectwie.
Termomodernizacja świetlicy wiejskiej w Łękach to było nasze marzenie. Spotykając się tutaj, mieliśmy problem z ogrzewaniem, było tutaj zimno, marzliśmy i naprawdę to było nasze takie wielkie marzenie, żeby tutaj kiedyś było ciepło, żebyśmy mogli się tutaj spotkać i też w sezonie zimowym i kontynuować nasze działania. To było po prostu nasze wielkie marzenie i to otwarcie dzisiaj świadczy o tym, że marzenia się spełniają i że nie wolno się zatrzymywać na jakichś etapach, tylko naprawdę marzyć o dużych rzeczach i, i to może się kiedyś spełni.
Mam nadzieję, że jeżeli takie osoby przecięły, przecięły, przecięły tą wstęgę, to będzie to Państwu służyło.
My jesteśmy tego świadectwem.
Bardzo dziękuję.
Co konkretnie zostało zmienione?
Świetlica została ocieplona, wymienione zostały okna, wymieniony został piec, centralne ogrzewanie, odświeżono świetlicę, odmalowano. No teraz wygląda to na miarę dwudziestego pierwszego wieku, naprawdę.
Przy okazji sobotniego spotkania miał miejsce również konkurs szopek bożonarodzeniowych, który poprzedziły jasełka w wykonaniu dzieci z grupy Teatr dla Dużych i Małych.
Może pan będzie tak miły i powie nam do kamery, czym są dla pana święta Bożego Narodzenia?
Wiele się nie różnią od zwykłego dnia, choć na ulicach i w domach kolęda ciągle Ciągle gra. Pracy nie ubywa, wręcz przeciwnie jest. Święta to trudny czas. Gdy obowiązki w biznesie wypełnisz czas, rodzina nie mniej wymaga.
W niedzielę ósmego stycznia w sieprawskim kościele miał miejsce finał szesnastego konkursu szopek bożonarodzeniowych krakowskich i tradycyjnych. Spośród kilkuset szopek jury wybrało siedmioro zwycięzców w siedmiu różnych kategoriach.
Jest to roz, rozwijanie nie tylko wyobraźni i zdolności artystycznych dzieci, młodzieży, także dorosłych, ale jest to budowanie wspólnoty.
Wybór był nieprawdopodobnie ciężki. Sami Państwo zobaczyli, jak wspaniałe te szopki były. To każda zasługuje na zauważenie, na nagrodę, ale myślę, że najpiękniejsze to, co te szopki wniosły, to jest to bogactwo w rodzinach. To jest ten cement, jak to ksiądz biskup ładnie powiedział właśnie.
Ósmą najładniejszą szopkę wybrało nieco inne jury. W tym przypadku o zwycięstwie zdecydowali internauci głosujący na portalu społecznościowym.
Ile lajków było na tym Facebooku, że zwyciężyłaś?
No, chyba tam było tysiąc.
Mhm. Tysiąc? I czyja to była głównie sprawa? Koledzy, koleżanki, kto głosował?
E, znajomi brata i różni inne ciocie i rodzina.
Po raz dziewiąty Salwatoriański Ośrodek Szkoleniowo-Terapeutyczny w Więciórce zorganizował koncert pod hasłem, pod hasłem Świąteczna Akcja Gorących Serc. W porównaniu z poprzednimi edycjami zmieniło się miejsce imprezy.
Do tej pory było w Więciórce, w małym kościółku parafialnym. Mało, ciasno, atmosfera była też super, ale w tym roku postanowiliśmy rozwinąć skrzydła i wyjść na szersze wody, na teren całej gminy. A miejsce takie neutralne i najbardziej chyba sprzyjające dla wszystkich to jest G O K tutaj w Tokarni. I chcieliśmy łączyć, żeby to była nie tylko inicjatywa Więciórki, parafii w Więciórce, ale wszystkich parafii z całej gminy.
Szczęście na zdrowie, na ten nowy rok, co by wam się darzyła pszenicka i groch.
Nie zmienił się natomiast klimat oraz charytatywny charakter akcji. W tym roku pieniądze zbierano na rzecz siedmioletniego Damiana Pandyry.
Damian przeszedł usunięcie guza mózgu, móżdżku dokładnie. Od tego czasu jest, oddycha za pomocą respiratora. Też jest karmiony przy pomocy takiej przetoki żołądkowej, czyli PEGA, więc samodzielnie nie je ani samodzielnie od, nie oddycha, więc największą potrzebą w tym momencie jest też rehabilitacja, no ciągła, nieustanna rehabilitacja.
Uwaga, uwaga, zajmujemy miejsca, zajmujemy miejsca, bo za chwilę zaczynamy.
Tradycją świątecznej akcji Gorących Serc, poza występami muzycznymi i zbiórką pieniędzy na pomoc chorym dzieciom, jest wybór cukiernika roku. To zaszczytne miano wywalczyła w tym roku Maria Romaniak. Podczas świątecznej akcji Gorących Serc zebrano ponad trzydzieści pięć tysięcy złotych.
Pasterze nie grali i śpiewali.
W niedzielę ósmego stycznia Wiejski Dom Kultury w Głogoczowie zmienił się w świątynię chwalenia Pana poprzez śpiew, a wszystko za sprawą zespołu Joyful Voice, który muzyką gospel oraz swoją dobrą energią zaraził praktycznie wszystkich zgromadzonych. W gminie Sułkowice trwają spotkania opłatkowe. W piątek szóstego stycznia okazję do poświątecznej integracji miała społeczność Krzywaczki, natomiast dwa dni później przy wspólnym stole zasiedli mieszkańcy Biertowic.
Co dają takie wspólne spotkania jak dzisiaj?
No na pewno integrują mieszkańców, Moż, można się wymienić z różnymi doświadczeniami, y, wspólnymi przeżyciami. No i są później miłe wspomnienia z, z takich właśnie imprez.
Czy pana zdaniem na takich spotkaniach opłatkowych jak y, dzisiaj dobrym pomysłem jest angażowanie dzieci?
Bardzo dobry, bardzo dobry.
Dlaczego?
Wspaniały, bo takie dzieci to przeżywają, a my też przeżywamy to.
No właśnie, jakie emocje panu towarzyszą dzisiaj?
No łzy mi stały w oczach, bo tak malutkie dzieci, a tak fajnie to, no te panie przygotowały fajny spektakl. No.
Jerzy Dudek, zwycięstwo, zwycięzca piłkarskiej Ligi Mistrzów i jeden z najbardziej utytułowanych polskich futbolistów w historii, odwiedził Dobczyce we wtorek dziesiątego stycznia. Były zawodnik między innymi Liverpoolu i Realu Madryt spotkał się z młodymi piłkarzami miejscowej Raby. Bramkarz rodem z Knurowa wsparł także akcję pomocy pięcioletniemu Patrykowi walczącego ze śmiertelną chorobą.
Poznajesz tego pana?
Tak.
Poznajesz, tak? Cieszysz się, że tu jest?
Tak.
A co u ciebie słychać?
Dobrze.
Wszystko okej. Popatrzcie, ile kibiców przyszło, żeby zobaczyć Jurka Dudka. Dużo? Dużo?
Dużo.
Dużo, pomachaj. A.
Słuchajcie, na pewno będziemy trzymać kciuki za Patryka, bo my gramy w jednej drużynie. Pamiętajcie, że indywidualnie można osiągać niesamowite rzeczy, ale dużo łatwiej jest je osiągać, jeżeli wszyscy jednoczymy się i robimy coś w wspólnym celu. Tak jak wygrywanie meczów na przykład. Przecież Jurek Dudek nie wygra sam meczu, nie?
No.
Lewandowski nie wygra sam meczu, nie? Że potrzebuje do tego wsparcia całej, całego zespołu, nie? I żeby pomóc Patrykowi, to my potrzebujemy wsparcia całego zespołu, nie?
I tak będzie dobrze, nie? I, i
W tym tygodniu gorąco zapraszamy miłośników podróży do Muzeum Regionalnego Dom Grecki. Już dziś o siedemnastej odbędzie się tam spotkanie z Elżbietą Dzikowską. W niedzielę natomiast zapraszamy wszystkich Państwa do włączenia się w dwudziesty piąty finał Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. Imprezy związane z WOŚP będą się odbywały niemal przez cały dzień, między innymi w Myślenicach i Lubniu, a zwieńczeniem akcji będzie oczywiście Światełko do nieba. Melomanów zapraszamy natomiast do Myślenickiego Ośrodka Kultury i Sportu, gdzie w niedzielę występ, wystąpi Orkiestra Kameralna Concertino. Początek Wielkiej Gali Noworocznej o siedemnastej. Zapraszamy także na kolejne wydarzenie w ramach cyklu Wielokulturowy Styczeń w Mokis. Tym razem będzie to promocja książki Nasze Południki Szczęścia autorstwa Elżbiety i Andrzeja Lisowskich. Początek spotkania we wtorek siedemnastego stycznia o osiemnastej. W środę osiemnastego stycznia w Miejskiej Bibliotece Publicznej zaplanowano koncert kolęd, a wykonają je członkowie chóru Chóra pod dyrekcją Magdaleny Starzec. Początek o siedemnastej. Dziękuję serdecznie za uwagę i do zobaczenia.